Jak się okazuje, to właśnie te najprostsze rozwiązania są najlepsze. I nie ma ryzyka przy zatrudnianiu kogokolwiek, jeżeli pracodawca i pracownik się dogadają. O tym właśnie porozmawiamy z naszymi ekspertkami. Jeżeli pracownica dowiaduje się, że jest w ciąży, czy powinna zwlekać z poinformowaniem pracodawcy?
Informacja, którą otrzymuje pracodawca, im wcześniej ją otrzyma, tym lepiej będzie mógł się przygotować sam i będzie mógł przygotować późniejszy powrót pracownicy do firmy. Oczywiście zdarzają się różne kwestie i ten czas do samego rozwiązania może być dłuższy bądź krótszy, jeśli chodzi o obecność kobiety czy dziewczyny w firmie. Natomiast im wcześniej taka informacja trafia do pracodawcy, tym wcześniej on jest w stanie znaleźć kogoś na zastępstwo, zaplanować to, w jaki sposób dana praca będzie wykonywana przez daną pracownicę. Wiadomo, że im więcej ułatwień, tym łatwiej danej osobie zorganizować się. I im jaśniej będą określone zasady współpracy, co mi wolno, czego nie wolno, czy w przypadku, gdy coś się dzieje, mogę wyjść, kogo poinformować.
Odpracować to potem.
Dokładnie. To z pewnością więcej spokoju, a ten spokój jest potrzebny i do dobrego bycia pracownikiem, tak, i do dobrego rodzicielstwa.
Żeby być efektywną w pracy, tak. Czy pracownik w jakikolwiek sposób też mógłby pomóc w takim dobrym kontakcie między nim a pracodawcą? Pracownica, matka.
Znając specyfikę swojej pracy, może podpowiedzieć pracodawcy, tak, pomysł na to, w jaki sposób lepiej wykonywać swoje zadania, jaką część pracy może wykonywać w domu.
Podsunąć pomysły, tak.
Czy na przykład będzie jej łatwiej dojechać chwilkę później, bo nie stoi w korkach, czy wyjdzie wcześniej i przez to część pracy może wykonać po południu w domu czy wieczorem. Może być też tak, że pracownik, ponieważ to pracownik najlepiej wie, jak daną pracę wykonuje, wie też, ile czasu na daną pracę będzie mu potrzeba.
Zajmuje mu to.
Ja na swoim osobistym przykładzie miałam 8-miesięcznego syna, kiedy zmieniałam pracę. I to dzięki porozumieniu z pracodawcą. Tym, że od samego początku rozmawialiśmy o tym, że chcę wychodzić trochę szybciej, że chcę część pracy wykonywać w domu. Spokojniej mogłam połączyć przejście do nowej pracy i efektywne wykonywanie jej.
Z badań wynika, że dla większości pracodawców płeć nie odgrywa większej roli przy rekrutacji osób do pracy. Ponad połowa właścicieli firm nie widzi różnicy, czy jego pracownik jest mężczyzną czy kobietą. O wiele bardziej liczą się wykształcenie i doświadczenie w branży. Wśród samych kobiet ciągle preferowaną formą zatrudnienia jest praca etatowa na czas nieokreślony w stałych godzinach. Powoli rośnie jednak odsetek kobiet, które decydowałyby się na inne formy pracy, w tym elastyczny czas pracy czy telepracę. W 2006 roku w krajach Unii Europejskiej blisko 1/3 kobiet pracowała w niepełnym wymiarze czasu pracy.
W tym czasie w Polsce z tej formy korzystało nieco ponad 16% pracownic. Z czasem ta różnica pogłębiła się jeszcze bardziej na niekorzyść Polski. I dziś tylko co ósma osoba korzysta z tej formy zatrudnienia.
Czy pracodawcy szukają porozumienia z pracownicami, które ewentualnie mogą odejść na urlop macierzyński?
Oczywiście każda pracownica jest bardzo istotna, każdy pracownik jest niezwykle istotny i pracodawcy powinni i z reguły dbają o to, żeby pracownica została jak najdłużej. Oczywiście jest jeszcze kwestia zaufania i wzajemnego porozumienia pomiędzy dwiema stronami tego stosunku pracy i tych relacji w pracy. Oczywiście, żeby pracodawca był fair w stosunku do swojej pracownicy, tego samego wymaga również od niej. Musimy pamiętać, że przepisy prawa, nie tylko polskiego, ale europejskiego i ogólnoświatowego, zabraniają dyskryminacji ze względu na płeć, czyli takie pytania o to, czy zamierza pani i kiedy zamierza pani założyć rodzinę, są absolutnie zakazane. Natomiast pracodawcy są bardzo chętni i otwarci. W tej chwili całe szczęście mówimy o tym, jak bardzo spadł współczynnik dzietności w Polsce. W związku z czym wszyscy wiemy i wszyscy jesteśmy bardzo rozsądni i bardzo świadomi tego, że dzieci w Polsce muszą się rodzić. I to też bez wątpienia pracownicom młodym pomaga, jeżeli chodzi o samo nastawienie pracodawcy do nich.
Czyli jak ma rozmawiać młoda pracownica z pracodawcą, żeby go przekonać do siebie?
Ja powiem, jak ja bym powiedziała.
<laughs> O właśnie, bardzo jestem ciekawa.
Ja bym przyszła do mojej szefowej i powiedziała, że jestem niesamowicie szczęśliwa z tego powodu, że powiększam swoją rodzinę. Zapewniłabym ją również o tym, że o ile to będzie możliwe, będę z nią do samego końca i będę chciała pogodzić swoje życie osobiste z życiem zawodowym. Ale oczywiście przygotować ją również na to, że jeżeli jakiekolwiek komplikacje staną się, no to niestety będę musiała pójść na zwolnienie lekarskie, zapewniając ją, że na pewno nie będę wykorzystywać tego faktu po to, żeby po prostu siedzieć w domu.
Jakie możliwości ma pracodawca, żeby jakby przygotować pracownika do bycia rodzicem, żeby mu pomóc w tym łączeniu pracy z byciem rodzicem?
Tak, to jest niezwykle istotne, łączenie życia zawodowego z życiem rodzinnym. W tej chwili w prawie polskim już funkcjonują pewne instrumenty, które dają taką możliwość. Na przykład kobieta, która wróci z urlopu macierzyńskiego przez okres, w którym będzie mogła korzystać z urlopu wychowawczego, czyli ten okres trzyletni, może ograniczyć wymiar swojego etatu do 1/2. To jest pierwsze rozwiązanie. Innym rozwiązaniem jest wprowadzenie indywidualnego trybu pracy, co oznacza, że pracownica będzie mogła rozpoczynać pracę w godzinach dla siebie dogodnych i w takich samych godzinach kończyć, na przykład dzieląc się ze swoim mężem obowiązkiem odprowadzenia dziecka do przedszkola czy do żłobka, czy już potem nawet do szkoły, bo to też jest bardzo istotne. Co jeszcze? Mamy takie formy jak telepraca, zadaniowy tryb pracy. Pamiętajmy również o tym, że nawet taki pracownik, który jest przeszkolony i przygotowany do pracy w określonych warunkach i znający specyfikę firmy, nawet jeżeli będzie pracował w wymiarze połowy etatu, on będzie zdecydowanie bardziej efektywny niż młody, nowy pracownik, który dopiero przyjdzie, w którego trzeba będzie zainwestować środki, żeby go przystosować do pracy w określonym zakładzie pracy, na określonym stanowisku. Także bez wątpienia te wszystkie formy powinny wpływać na to, że Że powinno być to po prostu bardziej, bardziej wykorzystywane.
Chcemy teraz Państwu pokazać kobiety, które potrafiły zawalczyć o swoje miejsca pracy, zaryzykowały i wygrały. Bo zauważmy, że nie tylko pracodawca musi myśleć o naszych miejscach pracy. Możemy to także zrobić sami.
Tutaj dmuchane są bombki i ozdoby szklane z rurek szklanych kupowanych w hutach. Gotowe rurki są po prostu przywożone. W zależności od tego, jaka duża jest dmuchana ozdoba.
A ile takich bombek można zrobić w jeden dzień?
Po upadku milickiej fabryki bombek grupa bezrobotnych wówczas osób postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Ich największym kapitałem była wiedza, umiejętności i chęć przeciwstawienia się sytuacji, która ich dosięgnęła. Postanowili zaryzykować.
Stanęliśmy przed faktem i mieliśmy dwa wyjścia. Albo spróbować zrzeszyć się i utworzyć tą spółdzielnię, tym bardziej, że władze nam przynajmniej w części podpowiadały, że mamy szansę na dotację z Urzędu Pracy, albo nie próbować i zasilić szeregi bezrobotnych, ewentualnie się przekwalifikować.
Marzena Hoffman jest prezeską i współzałożycielką spółdzielni Szklany Świat. Nie chodzi jej o robienie wielkiego biznesu. Ważne, że może nadal robić to, co kocha i w czym dobrze się czuje.
Myślę, że we mnie to tak troszkę drzemało i drzemało, ale nic się nie zrobi samemu. Do spółdzielni czy do otwarcia takiej działalności, gdzie musi być grupa ludzi, muszą być jeszcze inne osoby.
Szklany Świat to 6 kobiet i 1 mężczyzna. Każdy w zespole ma wyznaczone zadania, ale o podziale obowiązków nie decyduje siła mięśni, tylko umiejętności zawodowe.
Żeby dmuchać bombki, to na pewno trzeba mieć jakieś predyspozycje troszkę artystyczne i manualne. No i powiedzmy wyspecjalizowałem się w formach, dlatego że jest to troszkę cięższa praca, trudniejsza, trzeba większą porcję szkła nabierać, trzeba troszkę więcej siły w płucach, żeby tą bombkę wydmuchać.
Trawkę.
Na razie to zrobię tylko kurczaka.
No widzisz, pewnie, zrób kurczaka, o.
Tylko?
Głównym naszym takim wiodącym działaniem to jesteśmy nastawieni właściwie na przyjmowanie wycieczek. I te wycieczki, pod te wycieczki został w ogóle odpowiednio zorganizowany właśnie tutaj tok produkcji.
Utworzenie spółdzielni było możliwe w dużej mierze dzięki wsparciu lokalnych władz, które zaproponowały lokal do wydzierżawienia. Pani Marzenie i współudziałowcom udało się uzyskać dotacje, które wystarczyły na wyposażenie lokalu w sprzęty niezbędne do uruchomienia działalności. Produkcja szklanych ozdób trwa od roku, a one cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem.
Czasami od jednej decyzji zależą nasze losy, od naszej odwagi, od nieulegania stereotypom. I o tym właśnie rozmawiać będziemy z panią profesor Grażyną Firlit-Fesnak z Uniwersytetu Warszawskiego. Jak ważna jest inicjatywa społeczna jak ta, którą pokazaliśmy w felietonie?
Ta inicjatywa właściwie pokazuje, że kobiety w każdej sytuacji znajdą rozwiązanie, że są przedsiębiorcze, że próbują zadbać o swoje miejsce pracy i robią to tak, nie załamują rąk.
I robią to skutecznie.
Dla mnie to oczywiste, że kobiety są bardzo kreatywne. Przekonałem się o tym w przedsiębiorstwie, którym zarządzam, gdyż stanowią one zdecydowaną większość pracowników. Dzięki doskonałej pracy kobiet w naszej firmie może ona osiągać dobre rezultaty. Ciekawostkę w zakładzie pracy stanowi fakt, iż przedsiębiorstwo o profilu handlowym zatrudnia panie nie tylko na zdawałoby się tradycyjnych stanowiskach obejmowanych przez kobiety, takich jak kadry, księgowość, ale 80% całej załogi stanowią panie, wykonując zadania przypisane mężczyznom.
Statystyki pokazują, że należymy do najbardziej przedsiębiorczych kobiet w Europie. Ponad 30% podejmuje próby, prowadzi własne firmy, prowadzi przedsiębiorstwa rodzinne i nie tylko. I rzeczywiście jest tak, że wiele można zrobić, ale po pierwsze trzeba mieć trochę wsparcia. No tutaj jest potrzebne wsparcie na otwarcie własnej działalności gospodarczej. Są w tej chwili fundusze, które pozwalają na wsparcie finansowe.
Fundusze są na to.
Jeżeli takie inicjatywy mają miejsce w małych miejscowościach, to one wymagają nadzwyczajnych umiejętności. I to jest też takie wskazanie, że właściwie w małych miejscowościach musimy więcej poświęcić jednak miejsca na edukację, na samokształcenie, na rozwój wiedzy, w jaki sposób radzić sobie w trudnych sytuacjach, w sytuacji, kiedy tracimy pracę, a także w wielu innych sytuacjach kryzysowych.
I nie bać się, nie bać się, to jest chyba najważniejsze.
Tak, myślę, że tak.
Kariera zawodowa i prowadzenie gospodarstwa domowego to na pozór dwa inne światy, ale jeżeli jest dobra wola z obu stron, to te dwa światy można świetnie połączyć i wtedy sukces murowany.
Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.